W tej chwili, gdy słuchacie tego tekstu, w samym centrum waszego ciała, w przytulnej i ciepłej ciemności, dzieje się coś, co jest w stanie zszokować nawet doświadczonych patomorfologów. To miejsce to prawdziwe, biologiczne archiwum, gdzie latami gromadzą się warstwy martwej tkanki, włókna z ubrań wyrzuconych 10 lat temu oraz kolonie stworzeń, które być może nie występują nigdzie indziej na planecie. Ludzie wydają tysiące na wybielanie zębów, pielęgnację włosów i drogie perfumy, a jednocześnie noszą na brzuchu źródło zapachu przypominającego rozkładającą się materię organiczną, nie podejrzewając o tym, dopóki nie jest za późno. Chirurdzy regularnie wydobywają z pacjentów skamieniałe twory, które mylnie brane są za złośliwe guzy, a przyczyną okazuje się banalne zaniedbanie. Dziś zejdziemy do najbardziej niedocenianej i przerażającej jaskini ludzkiego organizmu. Ciało ludzkie to świątynia, ale ta świątynia ma piwnicę, do której nikt nie lubi zaglądać. Wielu jest przekonanych, że codzienny prysznic w zupełności wystarczy. Woda spływa po ciele, piana mydlana dotyka skóry i powstaje niebezpieczna iluzja czystości. Jednak anatomia płata nam złośliwego figla. Wasz pępek to nie tylko dołek. To tkanka bliznowata, pozostałość po zerwaniu fizycznej więzi z matką, a jego budowa jest unikalna. U większości ludzi stanowi on głęboką fałdę wchodzącą do wewnątrz pod ostrym kątem. To ślepy zaułek. Woda trafiająca tam pod prysznicem nie wypłukuje brudu. Przeciwnie, tworzy idealne, wilgotne środowisko, bagno, w którym życie zaczyna tętnić ze zdwojoną siłą. Bez celowego działania mechanicznego strefa ta pozostaje nienaruszona przez lata, zamieniając się w szalkę Petriego wbudowaną prosto w wasz brzuch. Grupa badaczy z Uniwersytetu Karoliny Północnej postanowiła pewnego razu przeprowadzić spis ludności tej strefy. Wyniki opublikowane w projekcie naukowym pod nazwą Belly Button Biodiversity wstrząsnęły światem nauki. Pobrawszy wymazy od 60 ochotników, naukowcy odkryli 2368 gatunków bakterii. Abyście zrozumieli skalę tragedii, to więcej niż różnorodność ptaków i mrówek w całej Ameryce Północnej razem wziętych. Jednak prawdziwy szok wywołało co innego. Prawie 1500 z tych gatunków było zupełnie nieznanych nauce. Nie zostały opisane w żadnym podręczniku. Wasz brzuch to dżungla amazońska, w której żyją niewidzialne potwory, nie posiadające jeszcze swoich łacińskich nazw. U jednego z uczestników eksperymentu, który, nawiasem mówiąc, nie mył tego obszaru latami, znaleziono bakterie występujące wcześniej wyłącznie w glebie w Japonii. Przy czym człowiek ten nigdy w Japonii nie był i nie miał kontaktu z nikim z tego kraju. U innego wykryto ekstremofile, mikroorganizmy, które zazwyczaj żyją w czapach lodowych lub kraterach wulkanów. Jak trafiły do pępka zwykłego pracownika biurowego?
To zagadka. Strefa ta jest odizolowana, chroniona przed promieniowaniem ultrafioletowym. Zawsze jest tam ciepło i wilgotno. To idealny inkubator. I jeśli myślicie, że wasz układ odpornościowy w pełni kontroluje to zoo, jesteście w błędzie. Bakterie żywią się potem, sebum, łojem skórnym, a co najważniejsze, martwymi komórkami naskórka, które się złuszczają, ale nie mogą wydostać się na zewnątrz przez wąskie wejście. Jednak mikroskopijne życie to dopiero początek problemów. Znacznie straszniejsze jest to, co można zobaczyć gołym okiem, jeśli zaniedba się sytuację. Istnieje termin medyczny, od którego dermatolodzy dostają gęsiej skórki. Omfalolit. W tłumaczeniu z greckiego oznacza to dosłownie kamień pępkowy. To nie jest metafora. Jeśli latami nie czyści się wnętrza pępka, mieszanka łusek skóry, tłuszczu, kurzu, włókien z ubrań i balsamów kosmetycznych zaczyna gęstnieć. Warstwa po warstwie, niczym perła w muszli małża, tylko zamiast masy perłowej mamy tu sprasowany brud. Z czasem masa ta utlenia się w kontakcie z powietrzem i czernieje. Odwadnia się i staje twarda jak kamyk. Właściciel takiego skarbu może latami nie zauważać jego obecności, biorąc czarną kropkę za pieprzyk lub dno pępka. Kamień jednak wciąż rośnie, rozpychając tkanki. Tworzy to chroniczny ucisk na delikatną skórę wewnątrz wgłębienia, powodując stan zapalny, owrzodzenia, a w końcu infekcję. Często ludzie zgłaszają się do lekarza, skarżąc się na dziwną wydzielinę lub ból, a w gabinecie chirurga okazuje się, że w ich wnętrzu tkwi ciało obce wielkości fasoli, a nawet dużego orzecha, które trzeba wyciągać pensetą, a czasem nawet użyć skalpela. Zapach, który wydostaje się na zewnątrz przy usuwaniu omfalolitu, lekarze opisują jako nieznośną mieszankę zepsutego sera i gnijącego mięsa. To skoncentrowany aromat dziesięcioleci rozkładu, który nosiliście ze sobą na randki, spotkania biznesowe i do łóżka. Problem pogłębia fakt, że budowa pępka u każdego jest inna. Ludzie z głębokimi, wąskimi wgłębieniami znajdują się w grupie najwyższego ryzyka. Rolę odgrywa też anatomia samego brzucha. Włosy na ciele działają jak jednokierunkowy taśmociąg. Łuski osłonki włosa są skierowane tak, że przy tarciu o ubranie chwytają najdrobniejsze włókna tkaniny i popychają je w dół, prosto do leja. Australijski naukowiec Karl Kruszelnicki otrzymał nawet nagrodę Ig Nobla za badania nad pępkowym puchem. Ustalił, że puch ten najczęściej ma niebieski odcień z powodu powszechności dżinsu i niebieskiej odzieży oraz że mężczyźni posiadający owłosienie na brzuchu gromadzą go znacznie intensywniej. Włókna te służą jako zbrojenie, spajające tłuszcz i brud w jeden monolit. Porozmawiajmy jednak o strachu, który zmusza ludzi do biegu do szpitala w zimnych potach. Narośla spowodowane brudem często wyglądają przerażająco podobnie do czerniaka, raka skóry. Czarne, nierówne zmiany, czasem krwawiące z powodu stanu zapalnego pod spodem.
W praktyce medycznej odnotowano setki przypadków, gdy pacjenci w panice szykowali się na diagnozę onkologiczną, pisali testamenty, żegnali się z bliskimi, a dermatolog po prostu brał wacik nasączony specjalnym roztworem i w kilka minut usuwał guz. Guz. Zjawisko to jest tak powszechne, że lekarze nadali mu nawet nieoficjalną nazwę – dermatologiczne niechlujstwo. Nie należy się jednak zbyt szybko relaksować, ponieważ przewlekły stan zapalny wywołany przez kamień rzeczywiście może doprowadzić do zmian w tkankach. Ciągłe urazy dowolnej strefy ciała to otwarte wrota dla poważnych patologii. Istnieje jeszcze bardziej złowieszczy scenariusz. Pępek to miejsce, gdzie ściana brzucha jest najcieńsza, za nim kryje się otrzewna i jelita. Infekcja, która zaczęła się w brudnym pępku, może pójść w głąb. Jeśli u człowieka zachował się przetrwały moczownik, przewód, który u embrionu łączy pęcherz moczowy z pępowiną, bakterie mogą znaleźć drogę do wnętrza organizmu. Może to doprowadzić do powstania torbieli moczownika, ropnia, a nawet zapalenia otrzewnej, jeśli ropień pęknie do wewnątrz jamy brzusznej. To już nie jest kwestia estetyki czy zapachu, to kwestia życia i śmierci wymagająca pilnej operacji. A wszystko to może zacząć się od tego, że po prostu zapomnieliście umyć jeden mały punkt na ciele. Jak zatem zrozumieć, że jesteście w grupie ryzyka? Pierwszy sygnał to zapach. Jeśli po przejechaniu palcem wewnątrz czujecie choćby słabą, nieprzyjemną woń, proces gromadzenia flory bakteryjnej wymknął się już spod kontroli. Drugi znak to wilgoć lub wydzielina. Zdrowy pępek powinien być suchy. Jakakolwiek ciecz, czy to przezroczysta surowicza, czy biaława wydzielina, świadczy o tym, że kolonia bakterii lub grzybów, kandydoza często wybiera właśnie to miejsce, rozpoczęła atak na wasz naskórek. Zaczerwienienie, świąd lub uczucie rozpierania to już krzyk waszego organizmu o pomoc. To zaskakujące, ale większość ludzi po prostu nie wie, jak prawidłowo dbać o higienę tej strefy. Samo namydlenie brzucha żelem pod prysznic nie wystarczy. Napięcie powierzchniowe wody często nie pozwala jej wniknąć w głębokie fałdy, a piana może zostać w środku, wyschnąć i wywołać chemiczne podrażnienie, co tylko pogorszy problem. Potrzebne jest naukowe podejście do dezynfekcji. I tu z pomocą przychodzą metody sprawdzone przez dermatologów, które skutecznie niszczą biofilmy bakteryjne, nie uszkadzając delikatnej skóry. Pierwsza metoda to użycie roztworu soli. Sól to najstarszy naturalny antyseptyk. Działa na zasadzie osmozy. Wyciąga nadmiar wilgoci z komórek bakteryjnych, dosłownie je odwadniając i niszcząc ich strukturę. Aby przygotować odpowiedni roztwór, nie potrzebujecie drogich preparatów z apteki. Wystarczy wziąć łyżeczkę zwykłej soli kuchennej, najlepiej bez jodu i dodatków, i rozpuścić ją w filiżance ciepłej, przygotowanej wody.
Ważne, aby woda była właśnie ciepła. Pomoże to zmiękczyć stwardniałe sebum i strupy. Technika czyszczenia wymaga delikatności. Brutalne dłubanie palcem może doprowadzić do mikrouszkodzeń, które natychmiast zostaną zainfekowane przez miejscową faunę. Użyjcie miękkiej tkaniny, gazy lub najlepiej patyczka higienicznego. Zanurzcie go w roztworze i ostrożnie, ruchami obrotowymi oczyśćcie każdy milimetr wewnętrznej powierzchni. Jeśli wyczujecie twarde cząstki, nie próbujcie wyrywać ich siłą, rozmoczyć je, przytrzymajcie nasączony wacik wewnątrz przez kilka minut. Słona woda zniszczy wiązania między łuskami skóry a brudem. Po zabiegu krytycznie ważne jest przemycie tego obszaru czystą, słodką wodą, aby zmyć resztki soli, która może wysuszać skórę i co najważniejsze, wytarcie pępka do sucha. Wilgoć to wróg numer 1. Jeśli zostawicie tam wodę, po prostu zrestartujecie cykl namnażania bakterii. Co jednak zrobić, jeśli zapach stał się ostry, trwały i przypomina nieświeże produkty? Tu potrzebna jest ciężka artyleria, spirytus, zwykły spirytus salicylowy lub chusteczki nasączone alkoholem. Alkohol błyskawicznie rozpuszcza otoczkę tłuszczową bakterii i grzybów, niszcząc je. Należy jednak zachować ostrożność. Skóra w pępku jest bardzo cienka i wrażliwa, podobna do skóry powiek. Nadmierne używanie spirytusu może wywołać oparzenie lub przesuszenie, co doprowadzi do pęknięć. Metodę ataku spirytusowego należy stosować jako kurację, jeśli zauważyliście problem, ale nie na stałe. Nasączcie wacik lub patyczek spirytusem i ostrożnie przetrzyjcie wszystkie fałdy. Zdziwicie się, widząc kolor waty. Nawet po prysznicu może stać się ciemnoszara lub brązowa. To ten sam ukryty osad, który nosiliście latami. Powtarzajcie procedurę, zmieniając patyczki, dopóki wata nie pozostanie czysta. Może to zająć trochę czasu. Jeśli brud jest zbyt twardy, dermatolodzy zalecają wcześniejsze użycie olejku kosmetycznego, np. brzoskwiniowego lub migdałowego na noc. Zakroplcie kilka kropel do pępka, zaklejcie plastrem, a rano zmiękczoną masę łatwo usuniecie patyczkiem nasączonym balsamem. Szczególną uwagę higienie pępka powinny poświęcać osoby z kolczykami. Metalowe ozdoby tworzą dodatkowe powierzchnie, do których przywierają bakterie i utrudniają czyszczenie. Kanał przekłucia to w istocie kolejny tunel, w którym gromadzą się wydzieliny. Metal może się utleniać, wchodząc w reakcję z potem, co tworzy jeszcze bardziej toksyczne środowisko. Jeśli macie kolczyk, musicie czyścić nie tylko sam dołek, ale i pręt ozdoby, regularnie wyjmując go do pełnej dezynfekcji. Zapomniany kolczyk może wrosnąć w skórę lub stać się przyczyną powstania bliznowców na tle przewlekłego stanu zapalnego.
Nie można też zapominać o aspekcie psychologicznym. Istnieje fobia związana z dotykaniem pępka. Omfalofobia. Cierpiący na nią ludzie odczuwają mdłości i zawroty głowy na samą myśl o dotknięciu tej strefy. Utrudnia to higienę. Jeśli należycie do tej kategorii, i tak nie możecie ignorować problemu. Używajcie sprayów antyseptycznych, które nie wymagają kontaktu dotykowego, lub powierzcie ten zabieg pracownikowi medycznemu. Ignorowanie problemu ze strachu doprowadzi jedynie do tego, że strach stanie się rzeczywistością w postaci interwencji chirurgicznej. Dbanie o siebie to nie tylko to, co widać w lustrze. To uwaga poświęcona detalom ukrytym przed wzrokiem. Wasz pępek to pamiątka po tym, jak przyszliście na ten świat, blizna łącząca was z życiem. Nie pozwólcie, by zmienił się w źródło choroby i wstydu. Prosty nawyk zajmujący 30 sekund w tygodniu może uchronić was przed niezręcznymi sytuacjami, bólem i wizytami u onkologa z fałszywymi podejrzeniami. Dziś wieczorem, gdy pójdziecie pod prysznic, wspomnijcie o tym, czego właśnie się dowiedzieliście. Weźcie patyczek higieniczny, spójrzcie prawdzie w oczy i oczyśćcie tę małą, ale tak ważną część swojego ciała. Wasze zdrowie to suma drobiazgów i żaden z nich nie powinien być brudny. Subskrybujcie kanał, aby poznawać jeszcze więcej tajemnic ludzkiego ciała, o których nie mówi się głośno, i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego filmu, który wywróci wasze postrzeganie zwykłych rzeczy do góry nogami.